Siema, to Danio. Dzisiaj pogramy w UHC. Jest ze mną Hubert.
Cześć.
I zapraszam do oglądania.
The cracks begin to show.
Dobra, i w ogóle dzięki wam za 1000 subów, które dobyliście. Bardzo dziękuję. No. A poza tym to na 1100 subów będzie specjal. Tam unboxing mojego komputera, stanowiska komputerowego już nagrałem, ale wrzucę to na 1100. O, znaczy na 1000.
Więc subujcie Daniela.
Ej! <laughs> Na 1100 albo na 1500, nie wiadomo potem. I tak. No. Ogólnie ja tak będę tutaj przyspieszał trochę i robił takie jakoś najważniejsze, takie najlepsze momenty, dlatego że ogólnie to całe tutaj rozgrywka trwa godzinę.
Godzin. Bo jeszcze deathmatch czasem.
No, ze wszystkim i to by było mi trudno nagrać, dlatego tak właśnie będzie. I tak, no teraz zrobimy takiego szybkiego timelapsa i no, widzimy się tam, jak pozbieramy już ity i znajdziemy jakichś typów.
You're never gonna let me go, and I will never let you go.
And now I'm feeling stronger, feeling stronger. Ooh, ooh, ooh. You're never gonna let me go, and I won't ever let you go. And now I'm feeling stronger, feeling stronger. Feeling stronger, feeling stronger. Feeling stronger, feeling stronger. You're never gonna let me go, and I won't ever let you go. And now I'm feeling stronger, feeling stronger. You're never gonna let me go, and I won't ever let you go. And now I'm feeling stronger, feeling stronger. And now I'm feeling stronger, feeling stronger.